Ech, ubawi was ogromnie w parę chwil balladka ta. Raz w zaprzęgu szły dwa konie, szły w zaprzęgu konie dwa. Pierwszy był to koń posłuszny, który w galop cwał czy trucht, pięknie ruszał, grzecznie ruszał, na najmniejszy bata ruch. Jupi, jupi, jaj, jupi, jaj, na najmniejszy bata ruch. Na najmniejszy. Za to drugi koń był hardy, nieposłuszny pędzi wiatr. W biegu szybki, w pysku twardy, furda lejce, furda bat. Zaś gdy chodzi o woźnicę, co na koźle z batem tkwił, bardzo on to kierownicze stanowisko lubił był. Jupi, jupi, jaj, jupi, jaj, stanowisko lubił był. Lubił, lubił, lubił to stanowisko. Ten woźnica dnia każdego, myślał mrużąc ślepia złe, skarcę konia niegrzecznego, gotów jeszcze kopnąć mnie, lecz coś przecież zrobić muszę, albo z kozła ruszać precz, bo autorytet mnie się kruszy, a autorytet ważna rzecz. Jupi, jupi, jaj, jupi, jaj, autorytet ważna rzecz. Bardzo ważna, ważna, ważna. Za to w stajni, już przy żłobie, ten woźnica bat swój brał, brał go tęgo w dłonie obie i grzecznego konia prał, a do niegrzecznego mawiał, strojąc głos na srogi ton: jak się będziesz, draniu, stawiał, to zarobisz tak samo jak on. Jupi, jupi, jaj, jupi, jaj, mówię ci, szkabo, ty zarobisz tak samo jak on. Tak samo. Z tej balladki smakowitej niech popłynie morał w świat. Gdy mieć pragnie autorytet, bandzior, co ma w ręku bat. Kto się stawia, ten ma z tego mimo wszystko jakiś zysk. A kto słucha i ulega, ten najpierwszy bierze w pysk. Jupi, jaj, jupi, jaj, ten najpierwszy bierze w pysk. Ha, ha! Hej!